Chwała Bogu, bracia, siostry. Dzisiejszego poranku chciałbym wspólnie z wami odczytać Słowo Boże, które zapisane jest w trzeciej Księdze Mojżeszowej. Dwa wiersze z tej księgi odczytam. W 11 rozdziale, wierszu 44 i później z 22 rozdziału wiersz 32. Czytamy Boże Słowo, które mówi: Albowiem ja, Pan, jestem Bogiem waszym. Uświęcajcie się i bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Nie zanieczyszczajcie siebie samych żadnym płazem, który pełza po ziemi. Bo ja, Pan, który was wyprowadziłem z ziemi egipskiej. I w 22 rozdziale, wierszu 32 czytamy Słowo Boże, które mówi nam: Nie będziecie bezcześcić świętego imienia mojego, abym był uświęcony pośród synów izraelskich. Jam jest Pan, który was uświęcam. I jeszcze jeden wiersz z listu do Hebrajczyków z rozdziału 12, wiersz 14, który mówi nam tak. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Tego poranku chciałbym się dzielić Słowem Bożym, które mówi nam dalej na temat świętości. Mottem całej biblijnej historii społeczności człowieka z Bogiem są słowa naszego Boga, który mówi: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. I te słowa rozbrzmiewają od samego początku historii człowieka i aż do samego końca. Te słowa brzmią tam w niebie. No, czytaliśmy już Słowo Boże, które nam mówiło o tym, że dom Pana, że Boża świątynia jest święta. Czytaliśmy Słowo Boże, które pokazywało nam również, że społeczność dzieci Bożych jest święta. Jak też życie człowieka narodzonego na nowo z wody i z ducha jest święte.
A świętość ta, jak czytaliśmy w Słowie Bożym, mogliśmy widzieć, wynika z obecności świętego Boga w danym miejscu. I dzisiaj chciałbym, abyśmy czytali Słowo Boże, które uczy nas dalej, że Boża świętość wymaga również naszego codziennego uświęcania się, aż dojdziemy do doskonałości w Chrystusie. Jak czytamy między innymi w liście apostoła Pawła do Efezjan w 4 rozdziale, wierszu 13. Aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. W związku z tym pojawia się pytanie, albo chciałem postawić pytanie, czy człowiek grzeszny z natury może w jakikolwiek sposób poprzez swoje własne działania stać się świętym? Od dawna słyszy się głos wielu różnych fałszywych nauczycieli, proroków, wielu różnych zwodniczych nauk i religii mówiących, tak, jest to możliwe. Musisz tylko poddać się pewnym obrzędom, pewnym rytuałom, musisz stać się tylko członkiem naszej religii i tak dalej, i tak dalej, aż w pewnym okresie swojego życia osiągnie świętość i stanie się świętym. Jednakże Słowo Boże jasno i wyraźnie, drodzy, określa, że żadna religia, żaden człowiek, ani żadne ludzkie działania, obrzędy czy praktyki nie są w stanie uczynić kogokolwiek świętym. Ponieważ, jak czytaliśmy Słowo Boże, wszyscy zgrzeszyli, a wszelka sprawiedliwość ludzka, wszelkie ludzkie cnoty są jak szata splugawiona. Dlatego też wyraźnie Biblia mówi, że grzesznik nie może grzesznika uświęcić i uczynić świętym. Kto może to uczynić? Czytając Słowo Boże, widzimy, że tylko święty, święty, święty Pan zastępów, Pan Bóg Wszechmogący może uświęcić człowieka. Czytaliśmy w 22 rozdziale trzeciej Księgi Mojżeszowej słowa Boga, który mówi: ja jestem święty, który was uświęcam. I Pan Bóg wielokrotnie w swoim słowie zwraca uwagę na to, że tylko On Jest tym, który może uświęcić i uświęca człowieka. Tak więc dzieło uświęcenia człowieka, drodzy, jest wyłącznym dziełem Boga naszego. Nowy Testament uczy nas, że dzieło uświęcenia człowieka jest dziełem całego trójjedynego Boga. Jest dziełem Boga Ojca. I czytamy również wiele miejsc w Piśmie Świętym o tym mówiących. W Księdze Ezechiela w 20 rozdziale czytamy między innymi słowa takie. Ja, Pan, jestem tym, który ich uświęca. A więc ja, Pan, mówi Bóg, jestem tym, który ich uświęca. W liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale również czytamy słowa w wierszu 10, które mówią: Przeto ten, dla którego i przez którego istnieje wszystko, który przywiódł do chwały wielu synów, sprawcę ich zbawienia, uczynił doskonałym przez cierpienie. Bo zarówno ten, który uświęca, jak i ci, którzy bywają uświęceni, z jednego są wszyscy. Dalej, Słowo Boże podkreśla, że dzieło uświęcenia w życiu człowieka dokonuje również Bóg Syn. W pierwszym liście Koryntian, w pierwszym rozdziale czytamy w wierszu 30. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością i poświęceniem. Inne tłumaczenie mówi i uświęceniem. A więc Jezus Chrystus jest tym, który sprawuje dzieło uświęcenia w życiu człowieka. I trzecia osoba Boga, Bóg Duch Święty również jest tym, który dokonuje uświęcenia życia człowieka. I o tym również czytamy w Piśmie Świętym. W drugim liście do Tesaloniczan, w drugim rozdziale, apostoł Paweł w wierszu 13 pisze tak. My jednak powinniśmy dziękować Bogu zawsze za was, bracia umiłowani przez Pana, że Bóg wybrał was od początku ku zbawieniu przez Ducha, który uświęca. Duch Boży uświęca życie człowieka. I apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w szóstym rozdziale, w wierszu 11, jeszcze ten wiersz chciałbym odczytać, pisze tak. A takimi niektórzy z was byli, aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego.
Drodzy, w jaki sposób Bóg dokonuje uświęcenia człowieka? W jaki sposób Bóg sprawia, że grzesznik staje się świętym? I na to pytanie również znajdujemy odpowiedź w Słowie Bożym. I między innymi apostoł Paweł w liście do Tytusa w drugim rozdziale, w wierszu 14 pisze tak. Jezus Chrystus dał samego siebie za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud na własność. W liście do Hebrajczyków w 10 rozdziale czytamy w wierszu 10. Mocą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarowanie ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Wiersz 29. O ile sroższej kary sądzicie, godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony. I w 13 rozdziale tego listu, jeden wiersz jeszcze, 12, mówi tak. Dlatego i Jezus, aby uświęcić lud własną krwią, cierpiał poza bramą. Uświęcenie grzesznika, drodzy, dokonuje się poprzez ofiarę Pana Jezusa Chrystusa. Poprzez Jego śmierć i świętą krew przelaną za grzechy Jego. Bóg w Chrystusie, drodzy, odpuścił nam wszelki dług. Oczyścił nas wszelkiego grzechu. Bóg w Chrystusie nas usprawiedliwił i uświęcił. Tak więc uświęcenie jest dziełem Boga, które dokonuje się poprzez wiarę w zbawczą ofiarę Pana Jezusa Chrystusa. I przez to człowiek rodzi się na nowo przez Ducha Świętego. Drodzy, ale to nie jest wszystko. To jest dzieło Boże. Ale teraz Pan Bóg, który nas uświęcił, oczekuje od nas, abyśmy w tym uświęceniu chodzili i każdego dnia wzrastali. A wręcz więcej Pan Bóg mówi. On oczekuje od nas, abyśmy dążyli w swoim życiu do uświęcenia. Jeżeli doznałeś przemożnej łaski Boga w swoim życiu, wybawiającej od wiecznego potępienia, jeżeli doznałeś Bożego usprawiedliwienia i uświęcenia, Musisz też wiedzieć jedną rzecz, że nie masz już prawa do dysponowania swoim życiem. Jak również wiedzieć to, że i świat nie ma już do ciebie żadnych praw. Dlaczego? Ponieważ Chrystus wykupił ciebie, jak czytaliśmy w liście do Tytusa, na swoją własność. W liście do Koryntian apostoł Paweł mówi, czy nie wiecie, że nie należycie już do siebie samych? Nie należycie już do siebie samych. Jeżeli dostąpiłeś zbawienia i uświęcenia we krwi Chrystusa, musisz pamiętać i nigdy nie zapominać o tym też, że Boże uświęcenie wymaga teraz od ciebie, ode mnie, pełnego oddania się Bogu i codziennego dążenia do uświęcenia we wszelkim swoim postępowaniu. Co też jest, jak mówi Pismo Święte, warunkiem osiągnięcia celu, do którego Bóg w Chrystusie ciebie nie powołał. I chciałem, abyśmy czytali kilka miejsc Słowa Bożego. List do Rzymian, 12 rozdział, pierwszy, drugi wiersz. Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. List do Efezjan, pierwszy rozdział, wiersz 4. W nim bowiem wybrał nas Bóg przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego. I w liście do Hebrajczyków w 12 rozdziale chciałbym jeszcze raz odczytać wiersz, który na początku czytałem, pisze: Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. A więc jeżeli zostałeś uświęcony krwią Chrystusa Bożego w swoim codziennym życiu, musisz dążyć do uświęcenia. We wszelkim swoim czynie, myśli, pragnieniu, tak mówi Słowo Boże, jeżeli chcesz oglądać Pana i być razem z Nim tam w domu Ojca naszego w niebie.
Drodzy, tak jak dawniej, całym swoim życiem i ciałem służyliśmy grzechowi, oddając każdy członek swojego ciała na służbę nieczystości ku popełnianiu nieprawości. Tak teraz, jeżeli zostałeś uświęcony krwią Baranka Bożego, musisz oddawać na służbę sprawiedliwości ku poświęceniu każdą cząstkę swojego życia. Pisze apostoł Paweł w liście do Rzymian w 6 rozdziale, wierszu 19. Drodzy, nie ma takiej możliwości w życiu uświęconego człowieka, aby mógł jedną cząstką swego życia służyć ku uświęceniu, a inną częścią swego życia służyć ku nieczystości. Nie ma takiej możliwości, żeby człowiek uświęcony krwią Baranka Bożego jedną częścią swego życia służył Bogu, a drugą częścią swego życia służył dla siebie i dla tego świata. Bo co ma, czytamy w drugim liście do Koryntian w 6 rozdziale, wspólnego sprawiedliwość z nieprawością? Albo jaka społeczność między światłością a ciemnością? W 4 rozdziale pierwszego listu do Tesaloniczan apostoł Paweł pisze, że wolą Boga naszego jest nasze uświęcenie. To jest Boża wola względem twojego życia. Twoje uświęcenie. I jeżeli będziemy, drodzy, w swoim życiu odrzucać, negować i podważać postępowania według tego swoim życiu, słowa w swoim życiu. Jeżeli będziemy negować potrzebę życia w uświęceniu w każdym swoim postępowaniu, każdego dnia, po to, by postępować według swoich własnych pragnień, według swoich własnych pożądliwości, czy też może według różnych zwodniczych nauk, to dalej Słowo Boże w tamtym miejscu powiada, że będziesz odrzucał Boga i Ducha Świętego, którego Bóg tobie daje. Nie ma innej możliwości. Gdy odrzucasz uświęcenie, odrzucasz swego życia Boga i Ducha Świętego. W pierwszym liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale natomiast apostoł Paweł mówi o tym, że zbawienie dostępuje się poprzez trwanie w wierze, miłości i uświęceniu. Jeżeli nie trwasz w uświęceniu, nie idziesz drogą zbawienia. Nie idziesz drogą, która prowadzi do wiecznej chwały.
Czy jest, drodzy, możliwe, abyśmy my, jako dzieci Boże, prowadzili takie życie? Życie świętości, życie w uświęceniu, we wszelkim swoim postępowaniu. Oczywiście, że tak. Ponieważ Pan Bóg, który w Chrystusie nas uświęcił, drodzy, i powołał do życia w świętości, On uzdolnił ciebie i mnie do prowadzenia takiego życia. Pan Bóg, który uświęcił we krwi Syna swego ciebie i powołał do życia świętości, uzdolnił ciebie. Apostoł Piotr w drugim liście w pierwszym rozdziale pisze tak. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. A więc musisz wiedzieć, że Pan Bóg obdarzył cię wszystkim, co jest potrzebne do prowadzenia życia w uświęceniu. A więc obdarzył cię tą zdolnością teraz, tą możliwością. A po drugie, Pan Bóg udzielił nam niezbędnych ku temu środków, takich jak modlitwę, łamanie chleba, społeczność świętych i Słowo Boże. I możemy to widzieć w Księdze Dziejów Apostolskich. Jeżeli te środki są nieodłączną częścią naszego życia, jeżeli na nich będziemy budować swoje życie, możemy być pewni i możesz być pewien, że będziesz prowadził życie w uświęceniu, do którego powołał cię Pan Bóg. Jak żyć w uświęceniu? Może co znaczy żyć w świętości w praktycznym, codziennym życiu? O tym w szczególności mówią nam listy apostolskie, o czym też, jak Pan pozwoli, będziemy chcieli jeszcze czytać i mówić. Ale kończąc, drodzy, tą usługę, chciałbym zwrócić uwagę na kilka myśli, czym jest uświęcenie, co oznacza. Pierwsze, uświęcenie oznacza odbudowanie i uchwycenie się wizji świętego Boga i Jego świętego dzieła. Uświęcenie oznacza odzyskanie duchowego wzroku. W Księdze Izajasza w 29 rozdziale, czytać jeden wiersz z tej księgi.
W wierszu 23 pisze tak. Bo gdy ujrzą wśród siebie dzieło moich rąk, uświęcą moje imię i świętego Jakubowego, będą czcić jako świętego i będą się bać Boga Izraelskiego. Drodzy, gdy Boża obecność zaczyna odchodzić z życia chrześcijanina, gdy chrześcijanin zaczyna odwracać swój wzrok od Chrystusa i zaczyna zatracać Jego obraz w swoim życiu, to pierwszą rzeczą, jaka zaczyna pojawiać się w jego życiu, jest duchowa ślepota na grzech. Jeżeli zaczynasz żyć w przyjaźni ze światem i ze wszystkimi i przestajesz dostrzegać zło w złych rzeczach, przestajesz kroczyć drogą uświęcenia. Jeżeli będziesz podążać w tym kierunku, nie ujrzysz Pana. Drugie, uświęcenie oznacza życie w przestrzeganiu i wypełnianiu Bożych przykazań, które są święte, sprawiedliwe i dobre. Między innymi w trzeciej Mojżeszowej w 20 rozdziale o tym czytamy, czy w liście apostoła Pawła do Rzymian w 7 rozdziale. Jeżeli będziesz tą drogą chciał podążać, nie żyjąc ściśle według słów Pana, nie będziesz żył w świętości Bożej. Jeżeli będziesz trwać w takim stanie, nie ujrzysz Pana. Drodzy, uświęcenie oznacza również odbudowę duchowego pragnienia duchowych rzeczy. Jeżeli nasze fascynacje, nasze zainteresowania kierują się bardziej ku światu, a nie ku Bogu i Jego Królestwu. Jeżeli Jezus Chrystus przestaje być naszą najwyższą, największą radością, tęsknotą, rozkoszą, pragnieniem naszego serca, jeżeli coraz mniej pojawia się pragnienia w naszym życiu uczęszczania do społeczności świętych, jeżeli pojawia się coraz mniej w naszym sercu pragnienia modlitwy i czytania Słowa Bożego w domu i w społeczności, to wiedz, że zaczynasz odchodzić od uświęcenia. Jeżeli tą drogą będziesz chciał kroczyć, pewnego dnia nie ujrzysz Pana w swoim życiu. Drodzy, będąc uświęceni krwią Chrystusa, mamy teraz podążać w swoim życiu każdego dnia do uświęcenia we wszelkim swoim postępowaniu. Jednak często na to, nie zważając, zaczynamy my łączyć się z duchem tego świata w jego różnych dziełach, jak też w uczynkach i pożądliwościach oraz grzesznych skłonnościach swojego własnego ciała, zanieczyszczając przez to swoje myśli, swoje pragnienia, swoje serce. Pan Bóg powiada, że każdy, kto uwierzył i w taki sposób będzie postępował, lekceważąc sprawę uświęcenia w swoim codziennym życiu, nie będzie miał czegokolwiek na usprawiedliwienie swojego grzechu, nieczystości, nieposłuszeństwa. Nikt pewnego dnia nie będzie w stanie powiedzieć, że nie miał siły, nie miał mocy, nie miał zdolności i wielu, wielu innych rzeczy do prowadzenia świętego życia w tym zepsutym, grzesznym świecie. I pewnego dnia poniesie surowy wyrok Boży. Czytaliśmy w liście do Hebrajczyków w 10 rozdziale, wierszu 29. O ile sroższej kary sądzicie godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w trzecim rozdziale pisze: czy nie wiecie, że świątynia Boża jest święta? Kto niszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg. Dlatego też, drodzy, nie pozwólmy, aby nieprzyjacielowi udało się zwieść nas ze świętej Bożej drogi. Lecz przezwyciężając wszelką pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pychę życia, podążajmy, drodzy, każdego dnia drogą uświęcenia we wszelkim swoim postępowaniu, która jedynie doprowadzić może nas do domu Ojca tam w niebie. I w Księdze Objawienia Jana w 22 rozdziale, 11 wierszu czytamy słowa zachęty. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość. Kto brudny, niech nadal się brudzi. Lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość. A kto święty, niech nadal się uświęca. I niech Pan Bóg dopomoże, abyśmy, drodzy, w swoim życiu każdego dnia podążali drogą uświęcenia za naszym Panem i Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. A wtedy możemy być pewni, że spotkamy się w domu Ojca naszego w niebie. Amen.